Zatoka Perska. Szybkość informacji ze świata jeszcze nigdy nie była tak ważna. Słuchaj relacji korespondentów C N N w porannych wiadomościach Radia Z i oglądaj relacje telewizyjne dziennikarzy w informacjach Polsatu o osiemnastej czterdzieści pięć. Dowiedz się pierwszy.
Informacje Joanna Wrześniewska-Zygier, witam Państwa. Koniec dyplomacji. Stany Zjednoczone, Wielka Brytania i Hiszpania wycofały z Rady Bezpieczeństwa swój projekt drugiej rezolucji. Sekretarz generalny O N Z Kofi Annan nakazał natychmiastowe wycofanie inspektorów rozbrojeniowych z Iraku. Za niespełna dwie godziny ze specjalnym przemówieniem do narodu wystąpi prezydent Bush. Rząd turecki zapowiedział, że wkrótce podejmie decyzję o udostępnieniu swoich baz Amerykanom, na co wcześniej Turcja się nie godziła. Wojna to już kwestia godzin, mówią obserwatorzy.
Kilka minut przed szesnastą, tuż przed posiedzeniem Rady Bezpieczeństwa padło nieoczekiwane oświadczenie. Głosowania nad rezolucją nie będzie, winna jest Francja.
Musieliśmy podjąć taką decyzję, ponieważ zgoda na uchwalenie rezolucji nie była możliwa. Jeden z krajów wciąż odmawiał kompromisu i groził wetem bez względu na wszystko. Sojusznicy mają prawo podjąć teraz własne kroki, by zapewnić rozbrojenie Husajna.
Tym samym wojna stała się nieuchronna.
That time is now over.
Czas się skończył.
He had his chance. He's had many chances over the last twelve years, and he has blown every one of those.
Husajn miał swoją szansę, miał wiele szans przez ostatnie dwanaście lat i każdą z nich zaprzepaścił.
Mimo to Husajn dostanie jeszcze jedną, ostatnią szansę. Za niespełna dwie godziny w orędziu do narodu prezydent Bush postawi Husajnowi ultimatum. Ma opuścić kraj w ciągu siedemdziesięciu dwóch godzin. Jednak już wiadomo, że i z tej szansy Husajn nie skorzysta. Nie ma mowy, to jego odpowiedź. Ale Rosja, Niemcy i Francja wciąż twierdzą, że jedyną metodą rozwiązania konfliktu jest dyplomacja.
Każde inne rozwiązanie będzie błędem, będzie obciążone najcięższymi konsekwencjami, spowoduje ofiary i destabilizację sytuacji międzynarodowej.
W oczekiwaniu na atak sekretarz generalny O N Z zarządził wycofanie wszystkich swoich pracowników z Iraku.
We will withdraw the UNMOVIC and Atomic Agency inspectors.
Wycofamy z Iraku inspektorów rozbrojeniowych, pracowników pomocy humanitarnej i obserwatorów z granicy iracko-kuwejckiej.
We will withdraw the U N humanitarian uh, workers.
Pierwsi inspektorzy opuścili swoje hotele już dziś. Inni zrobią to najpóźniej jutro rano. trzystu pracowników O N Z bezzwłocznie opuści Irak.
Ewakuacja to słowo w Kuwejcie słychać bardzo często. To lotnisko międzynarodowe, piętnaście minut od centrum Kuwait City. Walizki pakują pracownicy firm naftowych, turyści i mieszkający tu na stałe obcokrajowcy. Amerykańscy i brytyjscy dyplomaci proszą swoich rodaków o wyjazd z Kuwejtu, Iraku, Syrii i Izraela. Dziś to tylko prośby, jutro mogą się zacząć kategoryczne polecenia.
Większość z trzystu mieszkających tu Polaków zostaje. Nie chcą opuszczać pracy, rodziny, znajomych. Są spokojni, robią zakupy i zapasy, ale nie ma paniki. Plotki o planowanym ataku irackich żołnierzy na ich kraj i ponownej okupacji od pierwszej pustynnej burzy pojawiają się tu bardzo często. Jednak życie musi toczyć się normalnie. Z Kuwejtu Radosław Kietliński, informacje.
Bezpośrednią transmisję z przemówienia prezydenta Busha będą Państwo mogli zobaczyć na naszej antenie za niespełna dwie godziny o drugiej w nocy. Z dwugodzinnym opóźnieniem pół godziny temu rozpoczęła się specjalna konferencja prezydenta Aleksandra Kwaśniewskiego i premiera Leszka Millera. Przed Pałacem Prezydenckim jest Agnieszka Mosór. Halo Agnieszko, dobry wieczór.
Dobry wieczór Państwu.
Agnieszko, czy już wiadomo, jakie jest oficjalne stanowisko polskich władz w sprawie wojny z Irakiem?
W tej sprawie nic nie ulega zmianie. Po ponad trzygodzinnym posiedzeniu rządu Leszek Miller powtórzył to, co słyszeliśmy już wielokrotnie. Polskie władze uważają, że rezolucja czternaście czterdzieści jeden jest wystarczająca, by rozbroić Husajna. Oznacza to, że Polska poprze wojnę w Iraku nawet bez mandatu Rady Bezpieczeństwa O N Z.
I najważniejsza sprawa, czy polscy żołnierze wezmą udział w operacji wojskowej w Iraku, bo przypomnę, że siedemdziesiąt pięć procent Polaków jest temu przeciwnych.
Więc tutaj też tak naprawdę już wszystko zostało zdecydowane. Prezydent podpisał wniosek o wysłanie polskich żołnierzy w rejon konfliktu. Oznacza to, że w, w, w tej operacji weźmie udział około dwustu polskich żołnierzy. Ich rola będzie jednak ograniczona. Będą działać głównie jako wsparcie logistyczne. Natomiast dwudziestego pierwszego marca do Iraku wyruszą polskie jednostki chemiczne, które
Wolność dla wolnych ludzi!
wyruszą polskie jednostki chemiczne, które mają neutralizować ewentualne skutki ataku chemicznego czy biologicznego. Koszty operacji to około dwudziestu milionów złotych. Przeznaczona jest na to specjalna rezerwa z budżetu M O N u.
Dziękuję bardzo. Na razie zaatakowana została nasza ekipa. Z Pałacu Prezydenckiego mówiła Agnieszka Mosór. A teraz zapraszam na Biznes Informacje. Sukces czy porażka? Aneks do umowy gazowej z Rosją na cenzurowanym. Poszukiwanie kozła ofiarnego. Nowa wojna z Radą Polityki Pieniężnej. Jak odzyskać zagraniczne długi? Poradnik Gazety Wyborczej i Polsatu. Jeszcze nie ucichła burza po awanturze o winietę, a wicepremier Pol znowu ma poważne kłopoty. Prawo i Sprawiedliwość złożyło w prokuraturze doniesienie o popełnieniu przestępstwa przez wicepremiera. Chodzi o aneks do umowy gazowej z Rosją, który zdaniem opozycji naraża Polskę na gigantyczne straty.
Po powrocie z gazowych negocjacji z Rosji wicepremier Pol nie ukrywał dumy.
Zakończyliśmy negocjacje i mogę powiedzieć, że jest to sukces.
Tyle, że zdaniem opozycji o sporym sukcesie mogą mówić przede wszystkim Rosjanie. Marek Pol wynegocjował co prawda przykręcenie nieco kurka z gazem, co sprawi, że w końcu przestaniemy płacić za gaz, którego nie jesteśmy w stanie wykorzystać, ale te ustępstwa, zdaniem PiSu, będą nas sporo kosztować. Posłowie twierdzą, że Pol zgodził się, by Polska zarabiała ponad dwa razy mniej na tranzycie gazu do Niemiec, co oznacza dla nas pięćset milionów złotych rocznie mniej. Nie zbił też ani o rubla horrendalnych stawek za gaz. W rezultacie nadal będziemy płacić dużo więcej niż chociażby Niemcy, którym udało się renegocjować wygórowane rosyjskie ceny. Posłowie opozycji uważają, że przez te zapisy Polska może stracić nawet około dwudziestu miliardów złotych.
To jest jedna z największych już nie afer, bo słowo afera jest tutaj za zdecydowanie za słabe. Jedno z największych zagrożeń strategicznych, krótkofalowych i długofalowych.
Doniesienie do prokuratury posłowie PiSu podpierają analizą, jaką sporządził były wiceprezes Polskiego Górnictwa Naftowego i Gazownictwa. Wiceprezes podczas głosowania zarządu nie chciał zatwierdzić wynegocjowanych zapisów. Parę dni później został zwolniony z firmy. Główny oskarżony, Marek Pol, odrzuca zarzuty opozycji.
Można takie głupstwa opowiadać ludziom, którzy nie mają pojęcia, ale panowie z Prawa i Sprawiedliwości, a szczególnie były prokurator i prawnik, muszą wiedzieć, że tego typu pomówienia skończą się po prostu ukaraniem ich i to nie z kodeksu cywilnego, a z kodeksu karnego.
Wicepremier twierdzi, że PiS nie zna prawdziwych zapisów umowy, bo są one tajne. Zapewnia, że wynegocjowane warunki są dla Polski korzystne, a jutro złoży doniesienie do prokuratury na posła Zbigniewa Wassermana. Agnieszka Mosur, Informacje.
Wojenna atmosfera na świecie udzieliła się ministrowi gospodarki i pracy Jerzemu Hausnerowi. Celem jego ataku jest Rada Polityki Pieniężnej. Minister uważa, że przyczyną dramatycznej sytuacji na rynku pracy jest, tu cytat, ortodoksyjna, granicząca z obłędem polityka Rady. Co na to Rada? Sprawdzała Daria Gallas.
Do tej pory Narodowy Bank Polski i jego prezes Leszek Balcerowicz byli pod ostrzałem Andrzeja Leppera.
Czy prawdą jest, panie prezesie, że jeden z członków Rady Polityki Pieniężnej Narodowego Banku Polskiego leczy się na cyklofrenię? Nie schizofrenię, cyklofrenię. To jest taka odmiana, gdzie człowiek majaczy, gdzie człowiek nie wie, co mówi. Jeżeli polityk...
Nie, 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 panie pośle. Panie pośle.
Panie marszałku, niech pan nie kpi ze mnie. Jeżeli politykę pieniężną u nas w Polsce realizują ludzie chorzy na cyklofrenię, to taką mamy politykę pieniężną po prostu.
Później linia frontu przebiegała na ulicy Świętokrzyskiej, a prezesa N B P na celownik wziął urzędujący po sąsiedzku minister finansów Grzegorz Kołodko. Teraz przeciwko Radzie działa wytoczył minister Hausner. Za tylu ludzi bez pracy odpowiada między innymi Rada, twierdzi minister.
Jeżeli dzisiaj zastanawiamy się, skąd w Polsce taki skok bezrobocia i dlaczego nie można tego powstrzymać, to zanim ktokolwiek wskaże palcem na rząd, zanim ktokolwiek będzie mówił o wyżu demograficznym, to najpierw niech mówi o polityce pieniężnej, o ortodoksji graniczącej z obłędem trwającej od lat.
Z przykrością, z ubolewaniem odbieramy atak ministra i atak rządu, kolejną falę ataku bardzo brutalnego na Narodowy Bank Polski. I interpretujemy to jako próbę przerzucenia odpowiedzialności za niepowodzenia programu rządowego, gospodarczego, za zaniechanie reform gospodarczych na Narodowy Bank Polski.
Z opinią ministra Hausnera nie zgadzają się też analitycy.
Trudno winić za wysokie bezrobocie w Polsce Radę Polityki Pieniężnej, bo są działania rządu, które zostały zaniedbane, żeby tej sytuacji zapobiec.
Walka z bezrobociem nie należy do obowiązków Rady. Jej celem jest utrzymanie niskiej inflacji, co zresztą świetnie się jej udaje. W lutym inflacja wyniosła zaledwie pół procent.
Minister Hausner, próbując przerzucić odpowiedzialność za złą sytuację gospodarczą na Radę Polityki Pieniężnej, opowiada oczywiście głupstwa. W Polsce Toyota zrezygnowała z inwestycji, Peugeot zrezygnował z inwestycji nie z powodu stóp procentowych, bo oni przecież mają swoje własne źródła finansowania, tylko z powodu biurokracji, korupcji, złych przepisów prawnych, nadmiernych obciążeń fiskalnych i zbyt wysokich w porównaniu ze Słowacją kosztów pracy.
Rząd Leszka Millera osiągnął mistrzostwo w obarczaniu winą innych za swoje niepowodzenia. Do dziś zdarza się usłyszeć, że to rząd Buzka winny jest kolejnej porażki poniesionej przez obecny gabinet. Wielokrotnie też słyszeliśmy, że tylko zbyt mocny złoty hamuje rozwój polskiej gospodarki. Teraz okazuje się, że przez Radę Polityki Pieniężnej mamy tak wysokie bezrobocie. Ciekawe, kto będzie następny. Daria Gallas, Biznes Informacje.
Teraz spójrzmy na rynki finansowe. Inwestorzy najwyraźniej spodziewają się szybkiego sukcesu Amerykanów w wojnie z Irakiem, bo indeksy na nowojorskiej giełdzie poszły ostro w górę. Dow Jones zyskał ponad trzy i pół, a Nasdaq prawie cztery procent. Za to w Warszawie spadki.
Marnie rozpoczął się nowy tydzień na warszawskiej giełdzie. Akcje solidnie potaniały, a i tak chętnych, by je kupować, było jak na lekarstwo. Obroty i tak ostatnio bardzo mizerne jeszcze spadły. Złoty jest coraz słabszy, inwestorów niepokoi zarówno słaby polski rząd, jak i nadchodząca wojna z Irakiem. W rezultacie dolar podrożał o przeszło sześć, a euro o prawie sześć groszy. Jacek Fedor, Biznes Informacje.
Na całego ruszyła debata o reformie finansów publicznych. Do tej pory komentarze ekonomistów ograniczały się do stawiania pytań o szczegóły reformy. Dziś Business Center Club przedstawił konkretne rozwiązania, jak odsztywnić sztywne wydatki budżetu.
Gdy minister finansów tłumaczył swoje budżetowe rozterki, obrazowo kroił bochen chleba. To wszystko, co mogę podzielić, reszta to wydatki sztywne, których ruszyć nie można, tłumaczył. A te w polskim budżecie stają się coraz bardziej uciążliwe. W bieżącym roku przekroczyły już dwie trzecie wpływów i ciągle rosną. Jednak teraz, kiedy ruszyła dyskusja o reformie finansów publicznych, okazuje się, że chleb można kroić w inny sposób, a nawet sztywne wydatki ograniczyć.
Te wydatki trzeba ruszyć. Trzeba zlikwidować agencje rządowe, fundusze celowe. Trzeba zastanowić się nad sposobem dotowania przez państwo kredytów mieszkaniowych, rent i emerytur.
Analizując strukturę wydatków sztywnych, specjaliści z Business Center Club znaleźli konkretne rozwiązania i konkretne oszczędności. Zdaniem ekspertów, szybkich oszczędności szukać powinniśmy przede wszystkim w ubezpieczeniach społecznych. Okazuje się, że na przykład renty to aż cztery procent produktu krajowego brutto. To mniej więcej tyle, ile powinien wynosić wymarzony przez polityków wzrost gospodarczy w Polsce. Pod lupę wzięto także kasę rolniczych ubezpieczeń społecznych. Dotacja budżetowa KRUS-u to piętnaście miliardów złotych. Niestety część z tych pieniędzy jest marnotrawiona.
Mamy tutaj do czynienia z bardzo, z bardzo częstymi wypadkami nadużywania i wyłudzania świadczeń. To znaczy kupuje się gospodarstwo o powierzchni jednego hektara po to właśnie, żeby się załapać na, na składkę emerytalną czy rentową.
To oczywiście przykłady. Podobnych można znaleźć znacznie więcej. Minister finansów postawił ultimatum. Albo reforma wejdzie w życie, albo podam się do dymisji. Grzegorz Kołodko jest jednak pewny poparcia wśród polityków.
Rząd na pewno, a parlament też tak sądzę, gdyż to jest nasz narodowy program.
I chyba lepiej dla ministra i dla nas wszystkich, by dyskusja nad reformą stała się faktem. Dla ministra, bo dzięki temu zachowa stanowisko, a dla nas, bo jeśli reforma nie będzie skuteczna, chleb powszedni kroić będziemy na coraz cieńsze kromki. Daniel Dziewulski, Biznes Informacje.
I chcieliby i boją się polscy przedsiębiorcy bardzo liczą na szybkie wejście do Unii, ale nie bardzo są na to gotowi, wynika z najnowszych badań Krajowej Izby Gospodarczej.
Zaledwie co dziesiąty polski przedsiębiorca uważa, że do Unii wchodzić nie należy. Pozostali są za integracją i to pomimo całkiem poważnych obaw o własną przyszłość. Dwóch na trzech przedsiębiorców boi się unijnej konkurencji, ale co trzeci przeciwnie. Liczy, że po wejściu do Unii łatwiej mu będzie zdobywać bogate rynki Zachodu. Warszawa jest tania, przynajmniej dla przedsiębiorców. Za pieniądze, które kosztuje metr w najdroższym z miast Londynie, u nas wynająć można prawie cztery metry. Za metr moskiewskiego biurowca w Warszawie można wynająć przeszło dwa. I nie jest to wcale zła wiadomość dla właścicieli warszawskich wieżowców. Specjaliści od nieruchomości przewidują bowiem, że wobec marnej sytuacji w gospodarce światowej wiele firm może poszukiwać lokali w tańszych metropoliach.
Kopalnie nie będą handlowały akcjami, uspokaja Ministerstwo Pracy i Gospodarki. Pół miliarda złotych, jakie ma dostać kompania węglowa w akcjach Telekomunikacji Polskiej, nie trafi więc na giełdę i nie zachwieje nią. Mimo tych zapewnień i dobrych wyników ogłoszonych przez T P S A, akcje spółki solidnie potaniały. Więcej jutro w dzienniku Puls Biznesu. Jacek Fedor, Biznes Informacje.
Polskie firmy coraz częściej robią interesy na zachodnich rynkach, jednak często zdarza się, że unijny kontrahent nie zapłaci za już dostarczony towar albo nie wywiąże się ze zobowiązań. Co wówczas ma zrobić mała polska firma? Podpowiadamy kilka rozwiązań.
Jeżeli weszliśmy w spór z zagranicznym kontrahentem, najłatwiej rozstrzygnąć go, kierując sprawę do kancelarii prawnej, ale to bardzo drogie rozwiązanie. Opłaty za prowadzenie sprawy mogą być wyższe niż miesięczne dochody małej firmy. Jak więc szukać sprawiedliwości za granicą? Niezłym, tanim i skutecznym sposobem na odzyskanie utraconych pieniędzy są sądy arbitrażowe działające przy izbach gospodarczych wszystkich krajów.
Mniej to kosztuje, a po drugie znacznie szybciej trwa i wtedy spór rozstrzygany jest nie tylko od strony formalnej, jak to często bywa w sądach, ale także od strony merytorycznej, albowiem arbitrami są osoby o bardzo dużym doświadczeniu biznesowym.
Co jeszcze może zrobić przedsiębiorca, który zostanie oszukany za granicą? Przy polskich ambasadach działają radcy handlowi, którzy w razie kłopotów mogą służyć pomocą. Na stronie internetowej Stowarzyszenia Europejskich Izb można znaleźć adresy do krajowych izb gospodarczych w Europie. Więcej na ten temat jutro w Gazecie Wyborczej. Biznes Informacje, Tomasz Klimek.
I dzisiaj to już wszystko, mimo że czasy są ciężkie, ciężkie, życzę Państwu dobrej nocy.